Witam na kolejnym filmie z Twitch Spawna, czyli mod, dzięki któremu widzowie na Twitchu mogą kontrolować moją grę, spawnując moby czy dając efekty. Także jeśli chcesz do nich dołączyć, to zapraszam na Twitcha. A teraz przypominam o zostawieniu subika i łapki, jeśli film Ci się spodoba. Zaczynamy od razu testa, lecimy z Twitch spawnikiem oczywiście. Także dzisiaj trzeba wyhandlować perły, myślę, że poszukamy fortecy. Co się działo w ogóle ostatnio, bo w sumie nie wiem, bo to było jakieś dwa tygodnie temu. Pamiętam, że handlowaliśmy perły i chyba one zostały w netherze. Potem próbowaliśmy zrobić ten plan z portalem, ale nie daliśmy rady, bo w sumie nie pamiętam, co się stało. A obsydianu chyba nie miałem i tam straciłem itemy. E, także co, weźmy sobie jakieś bloki może. Tylko czy my mamy bloki? Mamy bloki. I idźmy do tego netheru, tylko nie wiem, na jakie kordy mam iść, żeby tam skrzynkę znaleźć z perłami, bo pamiętam, że ją zostawiałem, no ale dobra. To jest to miejsce? To by było już tutaj? Możliwe. Ta, jest skrzynka, dobra. No to jednak znaleźliśmy. Myślałem, że to nie będzie takie proste. I mamy tutaj dwie perły. Myślałem, że więcej, szczerze. O Jezu. Ja ci mogę rzucić jabłko, żebyś się odwkurzył na chwilę. Mogę, dobra. I zrobiłem w ogóle postęp z bastionu. I żeby zrobić ten postęp... O, dobra, zdążyłem założyć. Nie trzeba być w ogóle w bastionie. Dobrze wiedzieć. Czekaj, co? Piglin jest na mnie wkurzony, bo otwieram skrzynkę poza bastionem? Was pogięło? <laughs> I ja cię kręcę, dlatego dostałem War Pigs. Nie no, nie powinno chyba tak działać. Chyba że Minecraft jest U P O, ale... Nie no, chyba nie aż tak. <laughs> Weźmy jakieś jedzenie i tam wróćmy. I tutaj sobie dalej będziemy te perły handlować, tak żeby mieć elegancko na przejście gry. Żelazo dostałem. O, mamy dwa żelazo, to się przyda. Akurat, czemu on nagle jest na mnie wkurzony? <laughs> Nie wiem, aczkolwiek trzeba go tyśnąć albo zakopać. Może jak się odwkurzy, to będziemy z nim handlować. Dobra, ciężko, żebym znalazł to miejsce potem, więc jakoś go oznaczymy. No idziemy zbierać złoto po prostu. No ciężko będzie wyhandlować tyle pereł, ile potrzebujemy, czyli tak z dwanaście nawet ponad. Ale się postaramy, najwyżej pójdziemy jeszcze na niebieskim biom dozbierać. No prawie cztery i pół sta... Nie no, nie prawie cztery i pół staka, no cztery staki bardziej. To będzie niecałe pół staka sztabek, co nie jest złą ilością, ale na tej wersji za dużo mi to nie da. <laughs> Więc przydałby się ze stak sztabek, a nie? Albo że to złoto stracę zaraz. O, okej. <laughs> I co ja mam teraz zrobić? <laughs> No zbierać jeszcze raz, no co mogę zrobić? Chyba że faktycznie zrobimy to przejście nad Nether. Bardzo bym chciał zrobić to przejście nad Nether, bo ile ja tam itemów straciłem, to jest aż niemożliwe, no. No tylko potrzebowałbym y, obsa, tego obsa nie mam. Jak mogę szybko obsa zebrać? I spróbujmy sobie iść do tej jaskini i spróbować wykopać. Ale nie widzę tego trochę, żebyśmy dali radę coś wykopać. Stać w miejscu przez dziesięć minut i sobie lecimy do jaskinki, tylko żeby nie zginąć samemu. O Jezu, mam jedno serce. A, bo Lewi skupiła. No to to jest taki problem. <laughs> Pewnie zginę zaraz. Dobra, no to pójdźmy tutaj, tak mam jedno serce, także pewnie zginę. To by się nie stało, a tutaj mam chociaż bliżej do odzyskania itemów. I, i co? I zbieramy. Akurat woda się przyda, to mogę sobie zalać elegancko, żeby do, żebym do lawy nie wpadł.
Ej, przeżyłem to. Pogers? <laughs> Nie spodziewałem się, że to przeżyję. Oplułeś? Co oplułem? W Netherze masz dużo ops? To ma sens. Ale w Netherze jest jeszcze bardziej niebezpiecznie niż tutaj, więc... No tutaj chociaż jak zginę, no to na pewno mi się itemy w lawę. Chociaż na pewno się nie spalą w lawie, no to nie wiem, ale jest mniejsza szansa na to, że się spalą w lawie, a w Netherze była dużo. Jakby się na Nether wrzucili, to byś sobie zleciał. <laughs> Ale gdzie bym zleciał? A że na Nether. Ej, to jest mądre. To jest bardzo mądre. Tylko muszę mieć obsa, to nie zmienia tego faktu. Gdzie ja je straciłem? Tutaj? Ta, tutaj. O, tylko zaraz mnie szkielet trafi. Ej, no dobrze mi poszło. Byłem blisko. Dobra, i trzeba tą zbrojkę szybko założyć, żeby te szkielety mnie nie, nie zasnajpiły. I żeby te creepery mnie nie wysadziły, też by było spoko. Dobra, mamy itemki. Dobra, spróbujmy na ostatni raz. Jak się nie uda teraz zebrać, no to zrezygnujemy najwyżej. Także trzeba jeść koksy, jak tylko stracę jakikolwiek H P, albo mi się koks skończy, ten co teraz go mam. I lecimy z kopaniem. Ty, mamy dziewięć obsa już w ogóle. To się uda? Wątpię, ale może damy radę. Mamy dziesięć i co? Bierzemy sobie wodę i lecimy. Tylko żeby teraz tego nie stracić jeszcze, to by było spoko. Problem na razie z tym wiadrem jest taki, że go nie będzie jeszcze przez jakieś dwadzieścia minut pewnie. Ale tak myślę, że może to się udać z tą elytrą. Okej, możemy zobaczyć jak z tym wiadrem. Jest siedem tysięcy, dwanaście minut, no to nie tak źle. Hmm, co mogę zrobić w tym czasie? Tak się zastanawiam, bo widzę ten najazd i nie wiem w sumie, czy nie zrobić rajda. <laughs> Bo to było dość ciekawe na totemy. Dobra, zrobimy rajda, mamy czas, zróbmy to, zobaczymy jak to wyjdzie. Yy, także co, weźmy sobie zbrojkę diamentową może, to będzie ten czas, na, w którym się przyda. Ta zbrojka, która cały czas tu siedzi w skrzynce, no bardziej sobie nie mogłem zasłonić tej skrzynki. Weźmy sobie to i weźmy sobie to drewno z powrotem. <laughs> Na czym polega losowa zamiana? Zamienia mi losowy element w E Q na wiadro. Także jakbym miał na przykład teraz zbrojkę, to jakbyś mi zamienił lot, to jest drugi w armorze, to bym stracił zbrojkę. Kilofa nie potrzebuję, tego nie potrzebuję. O! Jakie są szanse? Mm, <laughs> więc weźmy sobie te, to żelazo i zróbmy sobie żelazne portki po prostu. I jakoś może damy radę. Dobra, weźmy tego gościa, ciśnijmy i dostaniemy badomena. Git. I wioskę mamy blisko. Chociaż czy ta wioska ma wieśniaków? O kurczę. Możliwe, że nie ma żadnego wieśniaka w tamtej wiosce, no ale zobaczymy. Bo jak nie ma wieśniaków, to nie wiem, czy rajd odpali. Nie no, nie odpali się chyba. Chyba że poszukamy innej niby wioski, ale wątpię, żebym tak znalazł szybko. E, dobra, to w takim razie nie wiem, szukamy wioski, szukamy. Poszukajmy jakiejś, może będzie w pobliżu jakaś wioska. No i że jak zginiemy po drodze, to zrezygnuj. Lewis jesteś zbyt mądra na mnie. Jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi, Lewis kupiła clear efektów i mi skillowała Badomena.
Dobra, to zostawmy te itemki. Ile do wiadra, to jest pytanie. Już straciliśmy sporo czasu, więc może akurat wiadro będzie zaraz. Nie wiem, co się teraz stało, ale pięć minut do wiadra. Zostawiamy praktycznie wszystko. Bierzemy koksa, może się przydać koks. I chyba tyle z potrzebnych itemków. Tak mi się wydaje. Mamy troszeczkę bloków zawsze. Zobaczmy, czy już to wiadro jest. Jest wiadro, okej. To ja wchodzę szybko do netheru, żeby nikt nie wykupił teraz. Także możesz kupować, żelka. Ja myślę, że się uda na pewno. Tylko żebym zrobił ten portal faktycznie, żebym zdążył, bo jest duża szansa, że nie zdążę i będą problemy. A nie idziesz najpierw w tamto miejsce? Nie, no nie ma sensu. Tutaj zrobię portal, żebyśmy szybko mogli tam wchodzić nad ten nether. Żeby nie... O! Dobra, to się musi udać, to się musi udać. Uwaga, lecimy, lecimy, szybko, szybko. Dasz radę, wierzę w ciebie. Dobra, jest. Jak blisko się... To chyba tak nie zadziała, prawda? O tym nie pomyślałem. No i teraz nie wiem, jak tam wyjść, no kurde. Dobra, ale mamy tam portal postawiony, więc to jest plus. No ale co mi da ten portal jak... O Jezu. Czekaj, jak gdybym zniszczył go tutaj, na dole ten portal i może wtedy by mnie tam typało. Tylko żebym go zniszczyć, musiałbym mieć jakieś itemy do niszczenia. I lawę mogę wziąć po prostu, więc przejdźmy sobie. I to jest ten portal, tak, to jest ten. Dobra, weźmy sobie tak i się tyśnijmy z wysokości. <laughs> Nie, no pogięło was. Dobra, jest, elegancko. I, i zobaczmy, zobaczmy, czy to zadziała. Okej, zadziałało. I teraz w którą stronę mam iść, to jest pytanie. Chyba gdzieś tam. Może akurat się uda. Na pewno nie zniknęły jeszcze, ale szczerze wątpię, żebym to znalazł. <laughs> E, no kurczę, nie znajdę tych itemów, nie ma szans, żebym tak na ślepo znalazł. Dobra, wracamy. No ale chociaż mamy ten portal nad Nether, tylko jak zrobić teraz portal do normalnego Netheru? No i to jest już lekki problem w tym momencie. Muszę chyba znowu obsa po prostu zebrać i kolejny portal. Także tym się zajmiemy i zrobimy go troszeczkę dalej gdzieś może. Zobaczymy, czy starczy sił na zebranie dziesięciu obsa. Okej, można zbierać. Dobra, jest i lecimy. O Jezu, zapomniałem o tym. E, dobra, jak to robimy teraz? No trzeba zrobić ten portal po prostu gdzieś dalej nowy. Polecimy trochę kratek, tak żeby na pewno te portale ze sobą nie kolidowały jakoś. Zróbmy gdzieś tutaj na przykład, żeby też nie był za daleko ten portal. Wchodzimy i zobaczymy, co się wyda- wydarzy. Okej, nawet to blisko się zrobiło. Chyba zbieramy złoto w takim razie. Mamy już przejście nad Nether, więc jakby ktoś kupił wiadro w Netherze, to nie jesteśmy w aż tak złej sytuacji, jak byliśmy wcześniej. Mimo wszystko, mimo tego, że możemy wychodzić nad Nether, trzeba zostawiać itemki w skrzynce, jakieś ważne. Okej. Myślę, że nie było w tym ani trochę farta i na spokojnie to przeżyjemy, prawda? Jasne. <laughs> Dobra, elegancko i lecimy teraz już, definitywnie.
Okej, no ale przynajmniej możemy tutaj przejść. Tylko czy znam kordy? W sumie nie. Dobra, trzeba zapisać kordy tamtego miejsca. <laughs> Muszę najpierw tam przejść. Pójdziesz do normalnego świata? Jasne. <laughs> Już to zrobiłem. Okej, sto pięćdziesiąt na minus trzysta sześćdziesiąt. Możesz żelka zapisać. O, tu są, tu są, dobra. Elegancko. Tylko żebym jeszcze to przeżył. I zobaczymy, jak teraz wrócimy na dół Netheru. Czy będę musiał znowu zbierać obsydian, czy jak to zadziała. I zobaczmy. Gdzie mnie wywali? Boję się, że nad Nether. Jest duża szansa, że mnie wywali nad Nether. Nie będę musiał zbierać tego obsa. Nie, dobra, działa. Okej. No to w takim razie najwyżej trzeba będzie niszczyć ten portal, jak będę chciał iść nad Nether, więc nie ma problemu. O, creeperek. I lecimy sobie elegancko. Okej, mamy już dwa staki, więc nawet to szybko idzie. Tylko trzeba będzie dać do skrzynki, żebym nie stracił czasem. Dobra, tu jest skrzyneczka, mogę zostawić kolejną najwyżej. I co? I zostawmy tutaj. Chociaż czy już może handlować. I tak mają mało czasu, więc można handlować z tymi piglinami. I zobaczymy, może akurat dropną. Tylko boję się, że te pigliny znowu się wkurzą, jak otworzę skrzynkę i chyba tak się stanie. Także trzeba uważać i tego creepera na pewno tyśnąć. Żelka, super jesteś. Okej, są itemy, ale to nie te itemy. Ale przynajmniej coś zrobiliśmy, no. Zrobiliśmy to wyjście nad Nether, z czego jestem bardzo dumny. Mm, no i w sumie tyle. <laughs> Kończymy. D S stop.